Ochrona środowiska to jedno z najważniejszych wyzwań dzisiejszych czasów. Chronimy zagrożone gatunki, walczymy z zanieczyszczeniami powietrza i wód, oszczędzamy energię. Do tej pory jednak za mało troszczymy się o krajobraz. A przecież jest to jeden z najważniejszych elementów kształtujących jakość życia człowieka. Większość z nas mieszka w miastach, poruszamy się po zatłoczonych ulicach i chodnikach wśród gęstej zabudowy. A jednak jesteśmy częścią przyrody i chcemy oglądać widoki, które działają na nas kojąco i pozytywnie wpływają na nasze samopoczucie i zdrowie. Jeśli więc pragniemy korzystać z uzdrawiającej mocy krajobrazu, musimy też o niego zadbać.
Ludzie wyszli z dzikiej puszczy i zaczęli ją wycinać po to, żeby mieć lepszy widok. Nie tylko po to, żeby uprawiać ziemię. Budowali swoje osiedla na wywyższeniach, nie po to tylko, żeby mieć miejsce obronne, ale żeby też widzieć dalej. Bo tak naprawdę z charakteru jesteśmy gatunkiem, który lubi mieć szersze horyzonty, szersze widoki.
W pejzażu to, co jest najważniejsze, to jest przestrzeń, powietrze i, i ta głębia tego pejzażu, która, myślę, działa na nas, na każdego bardzo tak uspokajająco i jest to nam potrzebne. Najlepszy dowód, że wyjeżdżamy na wieś, czy na grzyby, czy w jakimś tam rodzinnym wyjeździe i wtedy jesteśmy no, innymi ludźmi, łapiemy jakby taką tą formę.
Podziwianie krajobrazów to jeden z najważniejszych punktów w programie większości wycieczek. Aby zobaczyć niezwykłe panoramy, jesteśmy w stanie przemierzać duże odległości. Na odpoczynek zatrzymujemy się zwykle tam, gdzie widoki są najbardziej atrakcyjne.
Nie lubimy przebywać w towarzystwie ludzi złośliwych, więc szukamy towarzystwa ludzi życzliwych nam. I podobnie będzie z krajobrazem. Nie, nie chcemy przebywać w krajobrazie brzydkim, jakoś zanieczyszczonym, tylko szukamy krajobrazu, który jest piękny, otwarty, szeroki, bo to wtedy wpływa na nasze samopoczucie.
Niezwykłe widoki łagodzą zmęczenie spowodowane na przykład długotrwałym podejściem na szczyt czy przedzieraniem się przez leśną gęstwinę. Obcowanie z pięknym krajobrazem działa pozytywnie nie tylko na nasze wrażenia wizualne.
Przyroda działa na całe ciało, a ciało to my też, nie? Więc, yy, więc jeżeli mamy pozytywne oddziaływanie i przez, przez bodźce zmysłowe to, yy, to do nas dociera, no to i łatwiej nam jest uspokoić umysł, czy doprowadzić się do jakiejś równowagi.
Nasz mózg funkcjonuje na zasadzie pewnej biochemii, która się dzieje w naszej głowie i kiedy jesteśmy w jakimś stresie, w jakimś napięciu, dzieje się coś z naszą psychiką, no to następuje jakby zaburzenie tej biochemii mózgu. No i wtedy możemy się jakoś, w jakiś sposób ratować przed tym zakłóceniem, które się pojawiło w naszym funkcjonowaniu. No jednym z takich obszarów, który nam może pomóc, jest właśnie obcowanie z krajobrazem i z przyrodą. Jest to y, działanie jest jakby wszechstronne, bo przyroda, krajobraz może działać na różne hormony, które się znajdują w naszym mózgu.
Chcąc podziwiać te niezwykłe panoramy, wspinamy się tam, skąd wzrok sięga najdalej. W Bieszczadach największe wrażenie robią widoki ze szczytów połonin.
Wychodząc na połoninę, my znosimy pewien trud, jest pewien wysiłek, stawiamy przed sobą pewne zadanie. Wykonanie tego zadania sprawia, że podnosimy sobie poziom dopaminy, czyli takiego, można powiedzieć, hormonu, który jest hormonem nagrody. Wysiłek fizyczny sprawia, że podnosimy poziom endorfin, czyli takich hormonów, które sprawiają, że czujemy się szczęśliwsi. Poza tym, idąc na, w góry, chodząc gdzieś po przyrodzie, my stajemy się bardziej uważni. Stajemy, stawiamy dokładnie kroki, obserwujemy otoczenie, które się wokół nas znajduje, co sprawia, że podnosimy sobie poziom serotoniny, czyli takiego hormonu, który stabilizuje nasz nastrój. I kiedy jesteśmy w jakimś stresie, w jakimś napięciu dużym, wychodzimy właśnie w, na, na przyrodę gdzieś, wychodzimy w teren, y, szukamy y, szerokiego krajobrazu, no to naturalnie jakby zmieniamy tą biochemię w naszym mózgu i zaczynamy lepiej funkcjonować y, psychicznie, emocjonalnie.
Niestety większość z nas rzadko ma okazję zobaczyć widoki z górskich szczytów. Zazwyczaj nie ma nawet czasu, żeby wybrać się do lasu czy choćby poza miasto. Warto jednak oderwać się od codziennych spraw i pomyśleć o nawet krótkim spacerze.
Współcześnie y, ludzie bardzo dużo spędzają czasu na y, przeglądaniu telefonów, czy też oglądaniu y, telewizji y, i, i po prostu jest to konieczne wręcz dla ich zdrowia, żeby y, korzystali z możliwości wyjścia w teren, Do, do parku chociażby najbliższego, do jakiegoś skweru, nad rzekę.
Jesteśmy narażeni na coś, co nazywa się stresem technologicznym czy też informacyjnym. Ilość bodźców, które do nas docierają z telewizorów, smartfonów, komputerów i innych komunikatorów, jest zatrważająca.
Nasz mózg nie jest w stanie tego wszystkiego przetworzyć i y, zalany z tym stresem jakby przestaje dobrze funkcjonować. My potem proste nawet y, zadania życiowe odbieramy jako trudne, jako takie, których, z którymi sobie możemy nie poradzić. Przyroda tak szybko się nie zmienia. W przyrodzie nie występują tak, tak gwałtowne zmiany, jak wtedy, kiedy scrollujemy informacje na, na telefonie. Dlatego możemy tamten jakby uspokoić ten stres związany z, z technologią, w której się znajdujemy i z informacjami, których nie jesteśmy w stanie przetworzyć.
Ten stres dotyczy także dzieci. One są szczególnie narażone na dolegliwości wynikające ze zbyt długiego korzystania z urządzeń elektronicznych. Dla ich dobra należy ograniczać dostęp do smartfonów na rzecz na przykład wyjścia na spacer.
Kontakt z przyrodą w dzisiejszych czasach dla dzieci ma taki charakter wręcz terapeutyczny. Jest takim antidotum na przebodźcowane układy nerwowe, regeneracją dla zmysłów, które są właśnie przebodźcowane kontaktem takim wręcz permanentnym z tabletami, smartfonami, komputerami. W związku z tym, przebywając na łonie przyrody, wyciszamy się. Tak? Dzieci się wyciszają, mają okazję wsłuchiwać się w naturalne dźwięki przyrody, tak? Śpiew ptaków, szelest liści, czy szmer strumyka. I te bodźce nie są takie nachalne, takie głośne, jak w przypadku właśnie korzystania z mediów. Czy też dzieci mają okazję oglądać krajobraz, który nie jest takim obrazem szybko zmieniającym się, bardzo jaskrawym.
Związek między naszym samopoczuciem i zdrowiem a otaczającą nas przyrodą bada doświadczalnie wiele różnych dyscyplin naukowych. Krajobraz pomaga też w terapii stosowanej przez psychologów.
Poszukuje się w pracy z osobą, która ma jakieś problemy emocjonalne, takich obszarów, w których by, gdzie ona mogłaby się czymś zachwycić, gdzie wraca się do pewnych wspomnień z dzieciństwa, z młodości, gdzie ktoś przeżył właśnie wyjście w góry, udane grzybobranie, jakiś e, jakiś ekscytujący pobyt nad morzem, po to, żeby mógł wrócić do tych, do tych wspomnień, ale też żeby mógł do, wrócić do tych aktywności.
Lasy, łąki, jeziora i górskie krajobrazy wywierają zbawienny wpływ na naszą duszę. Obcowanie z naturą uspokaja nas i działa kojąco, przywracając równowagę psychofizyczną.
Często polecając ludziom spacery, wyprawę kajakową, wyjście w góry, pójście na grzyby, yy, widzi się takie zwątpienie, no co to mi może pomóc, jak ja mam tak duże problemy. Natomiast yy, kiedy uda się uświadomić komuś, że to wpływa na twoje funkcjonowanie, że nie jest to lekarstwo, które tak jak narkotyk działa, że od razu zadziała, ale trzeba jakby w tym się zanurzyć, korzystać z tego regularnie, no to wtedy to naprawdę pomaga i widać efekty, terapeuci widzą efekty u osób, które regularnie korzystają właśnie z, do, z dobrodziejstw krajobrazu, przyrody.
Stałe obcowanie z przyrodą poprawia ogólne zdrowie psychiczne, wpływa pozytywnie na odporność, a także łagodzi przebieg depresji. Osoby, które korzystają z kontaktu z naturą, z krajobrazem, łatwiej znoszą stres związany z napięciami z powodu zwolnienia z pracy, utraty kogoś bliskiego czy wyjścia dzieci z domu. Natomiast utrudnienie w kontakcie z naturą i brak możliwości oglądania krajobrazów wywołują problemy.
Chyba wszyscy fizycznie żeśmy odczuli w trakcie pandemii, jak to źle wpływało na nas zamknięcie, czyli pojawiły się problemy natury psychicznej, czyli pogorszenie zdrowia psychicznego różnych grup społecznych w końcu, przez to, że byliśmy odcięci nie tylko od natury, ale też od innych ludzi, a my jesteśmy częścią natury, w sensie należymy do niej, nie możemy się od niej odciąć.
Badania przeprowadzone w kilku krajach wykazały, że na osiedlach, gdzie jest dużo zieleni, rzadziej dochodzi do przestępstw czy przemocy rodzinnej. Mieszkańcy takich osiedli są bardziej chętni do pomocy sąsiedzkiej niż lokatorzy obiektów, w pobliżu których nie ma zieleni. Kontakt z przyrodą i krajobrazem ważny jest także w leczeniu szpitalnym. Naukowcy wykazali, że pacjenci, którzy z okien swoich sal widzieli zieleń, mieli większą wolę walki z chorobą. Terapia krajobrazem i zielenią wspomaga leczenie tradycyjne. Od dawna wiedziano o tym, zakładając uzdrowiska tam, gdzie występują wody lecznicze, naturalny krajobraz i specyficzny mikroklimat. Przykładem może być Rymanów Zdrój.
Jest to właściwie taka pierwsza wizytówka każdej miejscowości uzdrowiskowej, Rymanowa Zdroju również. No jak wjeżdżamy do Rymanowa Zdroju, to pierwsze, co się w większości, a właściwie wszystkim w oczy rzuca, to jest właśnie krajobraz. Dużo zieleni. No, Rymanów Zdrój położony jest w dolinie, która otoczona jest pagórkami porośniętymi lasami iglastymi, dzięki czemu powietrze rymanowskie, oprócz tego, o czym wszyscy wiemy, że zawiera dużo jodu, jest nasycone jeszcze dodatkowo tymi olejkami eterycznymi pochodzącymi z drzew iglastych.
Niestety, krajobrazów, które działają uzdrawiająco, jest coraz mniej. Budowa autostrad i innych arterii komunikacyjnych jest niezbędna dla rozwoju cywilizacji, ale powoduje fragmentację krajobrazu. Dawne tereny rolnicze będące siedliskami dla wielu gatunków roślin i zwierząt zostały zajęte przez intensywne rolnictwo. Szachownica pól ustąpiła wielkopowierzchniowym uprawom kukurydzy czy rzepaku. Postępujące powiększanie miast powoduje, że nie tylko rosną one w górę, co dzieje się w i tak już zabudowanych centrach, ale co gorsze, rozrastają się wszerz. Historyczny krajobraz wiejski został zastąpiony przez rzędy szeregówek, domków jednorodzinnych oraz różnego rodzaju obiektów usługowych i produkcyjnych. Poza miastem problemem jest rozproszona zabudowa.
W naszym regionie, w Małopolsce chyba jeszcze bardziej, każdy budował się tam, gdzie miał własność. Przepisy zawsze dopuszczały dla rolnika zabudowę śródpolną, bo mu blisko tworzył gospodarstwo i mógł wybudować w zasadzie wszędzie. Rozproszona zabudowa właśnie jak dogodna dla wielu osób, no bo sam ma piękny widok daleko od sąsiada. Niestety jest to zaburzenie i krajobrazu, no i wysokie koszty funkcjonowania.
Wiadomo, że każdy chce jakby i ma dostęp do swojej y, przestrzeni, do swojej własności, ale jednak przez taką chaotyczną zabudowę raz, że ograniczamy teren dla zwierząt coraz bardziej. To widać w Dolinie Sanu, jak zwierzęta już nie mają dostępu do rzeki, bo budujemy pewne rzeczy. No moim zdaniem trochę bezmyślnie, niepotrzebnie, jakby kierując się własnym egoizmem, nie biorąc tego całościowo, myślę, że to jeszcze można rozwiązać z takim szacunkiem dla przyrody, w którą, w którą coraz bardziej wchodzimy i zabieramy tą przestrzeń i zwierzętom, i roślinom.
Największym problemem był brak planów zagospodarowania przestrzennego. Ta sytuacja ma się niedługo zmienić.
Jest już przepis, który będzie wymagał, żeby wszystkie tereny posiadały plany, ale do niedawna jeszcze tak nie było i wówczas, że tak powiem, nie sprzyjało to ochronie krajobrazu, nie sprzyjało to ochronie środowiska w ogóle i niewątpliwie skutki tego okresu będą jeszcze długo odczuwalne.
Krajobraz jest nam potrzebny, działa uzdrawiająco, ale i my możemy wiele zrobić, żeby pomóc przyrodzie, a więc w efekcie i sobie. Możemy starać się naprawiać szkody w krajobrazie, te wielkie i te lokalne. Przykładem mogą być rekultywacje wyrobisk po kopalniach siarki. Na terenie dawnej kopalni Machów utworzono Jezioro Tarnobrzeskie, które stało się atrakcją turystyczną. Przykładów rekultywacji terenów zdegradowanych jest w naszym regionie więcej. Wyrobiska po wydobyciu żwiru do budowy dróg stają się ostojami przyrody i obiektami rekreacyjnymi. Prace nad odtworzeniem krajobrazów naturalnych i kulturowych prowadzone są także na terenach chronionych, między innymi w Bieszczadzkim Parku Narodowym. W Dolinie Górnego Sanu od lat trwa proces zacierania śladów po prowadzonej tu w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku intensywnej gospodarce rolnej. Ratowane są między innymi cenne torfowiska. Inna sytuacja jest w miastach. Trudno tam zatrzymać rozbudowę, ale rozwój gospodarczy da się pogodzić z tworzeniem terenów zielonych. Terapeutyczne cechy krajobrazu można wykorzystać jako nowe narzędzie w projektowaniu miast.
Tutaj jest rola architektów krajobrazu, którzy mogą i potrafią takie tereny zaprojektować, jakby mając na uwadze również i bioróżnorodność, i dobór odpowiedniej roślinności do miejsca, czasami zatuszowanie pewnych wad, które wynikają na przykład z sąsiedztwa. I dzięki temu stworzona taka przestrzeń może jeszcze bardziej służyć lokalnej społeczności.
Mieszkanie blisko parku lub innego terenu rekreacyjnego zachęca do spacerów. Szczególnie ważne jest to dla osób starszych, którym trudno wybrać się na wycieczkę do lasu czy w góry.
Jeśli chcemy mieć bliższy kontakt, to właśnie od tego są ogrody, bo ogród jest tworzony przez człowieka. I dla człowieka arboretum czy parki to są takie zamknięte przestrzenie i taka, taki ogród i przestrzeń w pigułce. Ale ona nam służy do tego, żeby właśnie wykorzystać to w naszym otoczeniu. Albo jeśli nie mamy takiej możliwości, to pojechać do ogrodu i właśnie tam naładować baterię. Z osobami, no, które już mają jakby utrudnione poruszanie się, ogród jest stworzony do tego, bo w lesie, czy w terenie, czy w parku narodowym, no, nie, nie możemy stworzyć warunki każdemu do, do zwiedzania czy do zachwycania się przyrodą i ten ogród w pigułce właśnie powstaje, czy to w parku miejskim, czy właśnie w ogrodach botanicznych i arboretach, które do tego są, żeby, żeby wszyscy mieli do tego dostęp.
Jeśli chcemy jak najczęściej obcować z naturą, powinniśmy projektować jak najwięcej terenów zielonych wokół siebie. Jednocześnie musimy zadbać o obszary najcenniejsze przyrodniczo, tam gdzie jeszcze się zachowały, zakładając nowe rezerwaty czy też tworząc inne formy ochrony. Choć rezerwaty to tereny, gdzie przyroda ma się rządzić sama, to jednak czasem ingerencja człowieka jest konieczna, aby zapobiec utracie walorów przyrodniczych, a zwłaszcza krajobrazowych. Tak dzieje się między innymi w rezerwacie Prządki.
Przed laty były nie tylko widoczne z samego Krosna, ale też spod nich samych rozciągały się kapitalne widoki na doły jasielsko-sanockie i na okolice. Przez dziesięciolecia powojenne okolice te zarosły po prostu, bo zaprzestano gospodarki rolnej, zaprzestano wypasu bydła. Kilka razy już podejmowano próby odkrzaczania okolicy, zresztą odkrzaczono też okolice Prządki Matki, Prządki Baby. Natomiast obecnie jest to rezerwat, więc związane jest to i z procedurami, no i też z takim no, podejściem psychologicznym. W rezerwacie nie powinno się nic robić, a jednak przywrócenie tego charakteru krajobrazowego wymagałoby decyzji.
W podejmowaniu decyzji dotyczących działań ochrony pomoże audyt krajobrazowy opracowany przez Departament Rozwoju Regionalnego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podkarpackiego.
Chcemy dokładnie określić, co mamy, jakie walory, jakie walory są zagrożone, jakie są niezagrożone, jakie można eksploatować, jakich eksploatować się nie da. I na tej podstawie będziemy chcieli y, zoptymalizować zarządzanie tymi formami ochrony przyrody, choćby przez tworzenie planów ochronnych. Przyzwyczailiśmy się, i to jest coś złego, że forma ochrony oznacza zakazy. I w związku z tym każdy człowiek, szczególnie włodarze gmin, odbierają, to są ograniczenia w gospodarowaniu. Powinniśmy od tego powoli odchodzić. Powinniśmy tworzyć formy ochrony, które będą eksponować te wartości, które sobą niosą, do tego, żeby się lepiej żyło, żeby to wykorzystywać czy turystycznie, czy w jakikolwiek inny sposób jako miejsce dobrego zamieszkania. Musimy odejść od literalnie tylko zakazów, a właśnie przechodzić do takiej bardziej operacyjnego zarządzania tymi formami, takim jak parki krajobrazowe, obszary chronionego krajobrazu, no bo to są formy, w których ludzie żyją, żyli i żyć będą. Musi, muszą służyć również i ludziom.
Województwo podkarpackie to obszar, na którym zachowały się lub przy udziale człowieka zostały stworzone krajobrazy, jakich nie zobaczymy w bardziej zurbanizowanych częściach kraju. Powinniśmy chronić i w miarę możliwości odtwarzać zarówno krajobrazy przypominające naturalne, jak i wiejskie, które wpisały się w naszą kulturę. Musimy pomóc przyrodzie, żeby mogła nas uzdrawiać.